Witajcie moi drodzy, Darek Rydwelski z tej strony. Dzisiaj zrobimy sobie analizę rynku BTC USD, ponieważ jesteśmy znów w dość ważnym punkcie, w ważnym momencie, gdzie znajduje się cena, więc warto przyjrzeć się temu z bliska i rozwiać kilka niepewności. Dostałem kilka pytań właśnie na temat tej obecnej sytuacji. Pomimo update'ów, jakie są wrzucane codziennie na grupę, no to jest jeszcze kilka pytań odnośnie do tego, w którym kierunku może pójść cena. Więc zacznijmy od wykresu One Week, czyli każda świeczka tutaj jest to jeden tydzień na giełdzie i też taką analizę zrobiłem dzisiaj, to była druga analiza w grupie. Słuchajcie, na tej analizie mówiłem o tym, że tydzień za tygodniem świeczki są zamykane coraz wyżej, co jest oczywiście bardzo pozytywnym aspektem dla byków. Jak sami widzicie, nie zważajcie uwagi na ten kanał, on jest wyrysowany na innym interwale, ale to zobaczycie za parę chwil. Widać jasno, że ten wykres, ten trend jest tutaj, kieruje się tutaj ku górze, także jest on jasno określony, zdefiniowany. Jest to po prostu jasno widoczne. I zobaczcie, o czym dzisiaj wspominałem na grupie. Był to właśnie ten poziom zaznaczony na biało. Słuchajcie, tutaj, może go pogrubię, bo on jest dosyć ważny. Jest to poziom powiedzmy około 7000 dolarów, który jest bardzo ważnym supportem, który udało nam się zdobyć. Zobaczcie, ta świeczka tygodniowa została zamknięta w końcu powyżej tego poziomu, co jest bardzo, bardzo dobrym znakiem dla nas. I pisałem również o tym, że czymś naturalnym, test tego poziomu wydałby się czymś naturalnym po zamknięciu świeczki, słuchajcie, i to będzie test 7000. No i mieliśmy dzisiaj taką sytuację. Zobaczcie, jest tutaj właśnie, to jest ten test tego poziomu 7000. No i mogliśmy się tego spodziewać, prawda, po zamknięciu tej tygodniowej świeczki mamy tutaj test tego ważnego dla nas poziomu. Słuchajcie, przejdźmy na wykres dzienny. Zobaczcie tutaj teraz widać, jak wyrysowałem ten kanał wzrostowy. Jest to nowy kanał, troszeczkę inaczej go określiłem. Myślę, że tym kanałem właśnie teraz podąża cena. Jest to jasno widoczne, jak jest fajnie respektowany. No i czego możemy się dowiedzieć z tego wykresu, moi drodzy? No zobaczcie, cena jest Cena jest powyżej tego poziomu 7000, mamy tutaj ten test. Ważne, żeby na koniec dnia ta świeczka została zamknięta oczywiście powyżej tego poziomu, jeśli chcemy zobaczyć kolejny wzrost ceny. Ale to zanim się rozpędzimy, słuchajcie, zanim się rozpędzimy, ja tutaj mam dwa targety, które zaznaczyłem. Mieliśmy pozycję otwartą na BTC ostatnio w grupie i jeden target został osiągnięty, no do drugiego niestety nie udało nam się już dojechać, o czym pisałem dzisiaj też właśnie, że tutaj jest prawdopodobna ta korekta do 7000, ten test, a tu już pisałem na interwale, słuchajcie, 4-godzinnym, to jest taka analiza bardziej lokalna, którą też dzisiaj zrobiliśmy z samego rana, no i niestety to się sprawdziło, mieliśmy ten test, nie udało nam się podążyć z ceną ku górze. Co chciałbym tutaj Wam jeszcze pokazać, cofnijmy się, słuchajcie, na wykres weekly, czyli tygodniowy i zobaczcie, ja mam tutaj pomiędzy tymi zielonymi, może nie widzicie, ale są takie pomarańczowe kreski, to jest strefa bardzo silnego oporu. Zaraz Wam to zaznaczę, żeby to było bardziej wyraźne. Zobaczcie, to jest ta strefa silnego oporu, z którą się zmagamy, została odrzucona tutaj w poprzedniej analizie, gdzie celowaliśmy właśnie w ten pułap, został idealnie odrzucony. Jak śledzicie moje analizy na grupie, no to wiecie, o czym mówię. Ta cena została tutaj odrzucona idealnie, właśnie zobaczcie, jaka fajna zbieżność kanału tutaj mamy teraz i tego oporu. No i kolejny raz próbowaliśmy sforsować ten opór, no i już niestety cena doszła nieco niżej, słuchajcie, no i to jest, no to nie jest fajny znak, jeśli liczymy na kolejne wzrosty, ponieważ mamy tutaj po raz pierwszy układa nam się tak zwany lower high, czyli niższy jakby szczyt cenowy, co może zwiastować oczywiście spadek, odwrócenie trendu, ale to jeszcze jest za wcześnie, stanowczo za wcześnie, aby mówić o takich rzeczach. Niemniej jednak ten tutaj opór i no niemoc przebicia się z ceną wyżej, jest to dla nas pewien znak i powinniśmy tutaj trzymać na pewno rękę mocno, mocno na pulsie. Dopóki jesteśmy, słuchajcie, w tym kanale wzrostowym, wszystko jest ok.
Możemy się spodziewać tutaj teraz jakiegoś ruchu w bok, na to bym obstawiał, no i kolejnej próby przebicia przez ten opór, słuchajcie, ale no tutaj trzeba rynek obserwować praktycznie każdego dnia, kilka razy dziennie. Jeśli tradujesz, no to radzę Ci zwrócić uwagę, jak zachowuje się ta cena, jaki tutaj będzie volume, jak zamykają się świeczki. No teraz jest taka dosyć napięta sytuacja, w której tak naprawdę nie wiadomo, czy uda nam się przepchnąć tą cenę do góry. Tak jak mówię, trend ogólny, trend główny jest cały czas oczywiście wzrostowy, no ale jesteśmy w takim punkcie, gdzie czasami ciężko stwierdzić kierunek tego trendu, no i bardzo trudno czasami podjąć w takich momentach rynku jakąś sensowną decyzję inwestycyjną. Także chciałbym, żebyście mieli to na uwadze w nadchodzących dniach. Słuchajcie, jeśli tradujecie, to naprawdę warto teraz obserwować, jak zachowa się Bitcoin. Słuchajcie, to jest cały czas wykres dzienny. Ja bardzo często jestem na wykresie 4-godzinnym. Jeśli śledzicie moje analizy, to wiecie, że jest to jeden z moich ulubionych interwałów dla naszych pozycji swing i często właśnie bazuję na tym wykresie. No i co my tutaj widzimy, moi drodzy? No, widzimy tutaj fajną reakcję, mocną świeczkę w górę. Póki co wygląda to dobrze, ale tak jak mówiłem, trzeba pilnować, szczególnie gdy ta cena nam zacznie iść w bok i dojdziemy do dna tego kanału. To będzie dla nas największy test i tutaj zdecydujemy, gdzie tak naprawdę uda się, w jakim kierunku będzie zmierzała cena Bitcoina w nadchodzących tygodniach, moi drodzy. To tyle ode mnie, bardzo krótka analiza, chciałem tylko streścić to, co mi po prostu siedzi w głowie. Czasami przelanie tych myśli na jakiś post nie odzwierciedla tego, co by się chciało powiedzieć. Ok, to wszystko na ten temat. Do zobaczenia na kolejnym filmie. Pozdrawiam Was. Cześć.